Polskie wydanie systemu RPG Earthdawn Świt Ziemi do dostania na platformie Wspieram to tylko do 11 października. Materiał powstał we współpracy z kanałem Imaginarium. Kiedy dziś sięgamy po gry RPG, otwiera się przed nami pełna panorama możliwości. Nie jest żadnym problemem znaleźć wymarzone systemy oparte o uwielbione, znane marki, pozwalające nam wcielić się w bohaterów żyjących w ukochanych przez nas światach, nieważne czy jest to Władca Pierścieni, Dragon Age, Gwiezdne Wojny, Harry Potter czy cokolwiek innego. Podczas gdy dziś RPG dalej jest hobby stosunkowo niszowym, tak w latach 90. ta sytuacja była o wiele silniejsza. O wiele trudniej było o licencje znanych marek. W ten oto właśnie sposób rodziły się systemy dziś legendarne, światy, które przecierały własny szlak, dziś natomiast posiadające mityczny wręcz status, takie jak Kult, Wampir Maskarada czy też Earthdawn Świt Ziemi. No właśnie, Earthdawn. Mamy rok 1993, a FASA Corporation, odpowiedzialne choćby za takie tytuły jak Star Trek RPG i Doctor Who RPG, czy też uznane Shadowrun i MechWarrior, na warsztat bierze kolejny tytuł, który okaże się jednym z ich kluczowych. Heroiczny RPG w klimacie fantasy, skupiający się na historii adeptów w świecie zniszczonym przez kataklizmy. Dlatego też przystańmy na chwilę, by przyjrzeć się światu przedstawionemu w Earthdawnie, systemie, który na stałe zapuścił swoje korzenie pośród doświadczonych graczy polskiej sceny RPG.
Ej, kurde, Refur. Mówisz to tak, jakby to był system dla starych dziadów.
Ajnak, czy możesz mi wytłumaczyć, co członek Imaginarium robi na moim kanale?
Najwidoczniej tłumaczy to o wiele lepiej od ciebie. Earthdawn jest fantastycznym światem, systemem z własnym lore, którego nie trzeba porównywać do innych wielkich marek. Źle do tego podchodzisz.
Okej, to może ty mi pokażesz, jak to zrobić, co?
Jasne, to co? Jedziemy z tym?
Czekaj, z czym?
No, z tym twoim całym. Ja jestem Refur, a to jest kanał Narrator. Ty natomiast zostań na chwilę i posłuchaj.
Właśnie chciałem się za to brać, ale mnie ze wszystkim ubiegłeś.
A, w sumie racja. To co? Earthdawn?
Earthdawn. Przyjrzyjmy się Barsawii, czyli światu, który zwiedzimy w tym systemie.
W dawnych czasach ziemia była bujna i zielona. Tętniące życiem lasy stanowiły schronienie dla roślin i zwierząt. Pamięć o tych wiekach przetrwała do dziś w echach mitów i legend. Magia była chlebem powszednim. Wypełniała świat i pozwalała jego mieszkańcom wzrastać i prosperować dzięki obfitości ziemi. A potem nadeszły horrory i pogrążyły świat w ciemności.
Autorzy Earthdawna dają nam postapokaliptyczny świat, heroic fantasy pełną gębą, przesiąknięte magią w praktycznie każdym aspekcie. Graczki i gracze wcielają się w postacie adeptów, którzy należą do małego wycinka społeczeństwa. To wybrańcy, którzy posiadają dostęp do talentów. Nazwijmy to magicznymi odpowiednikami umiejętności. Na przykład wojownik posiada dzięki magii wiedzę na temat taktyki i strategii. Dla przykładu, może spojrzeć i rozszerzyć dzięki magii swoje zmysły, tak by rzucić oko na pole całej bitwy w celu rozpoznania najbezpieczniejszej formy podejścia bądź doboru strategii w tej konkretnej sytuacji. Może również przywołać z pamięci największe bitwy w historii Barsawii, użyć jej do rozpoznania rozkazów bojowych stosowanych przez przeciwników albo słynnych starożytnych wojowników, których spotka gdzieś na swojej ścieżce. Może również rozpoznać pewne antyczne i starożytne bronie i zbroje. Earthdawn daje nam jeszcze jedną ciekawą rzecz. To nie jest system, gdzie kiedy znajdziemy przedmiot, który ma to typowe +3, to porzucimy naszą poprzednią broń, która miała tylko +1. Nie. Tutaj bronie obrastają w legendę razem z naszymi postaciami. Ale, wspomniałem już, że jest to świat postapokaliptyczny. Co ciekawe, ten świat się odradza. Nie degeneruje. Nie będziemy tu robić takich rzeczy jak poszukiwanie czystej wody czy odpowiednich warunków z powietrzem. Nie. My tutaj będziemy poszukiwać naszych zagubionych skarbów. Będziemy na nowo odkrywać i eksplorować ten świat. Dawno zapomniane kaery,
KR-y, podziemne schronienia, w których cywilizacje przeczekały pogrom.
zagubione miasta, zakopane pod piaskami skarby. To są nasze cele. W międzyczasie będziemy walczyć z horrorami bądź ich konstruktami. Będziemy używać z magii nadawania rzeczom, osobom i miejscom ich prawdziwych imion. Będziemy przeciwstawiać się intrygom politycznym i szpiegowskim. A jeśli pasje pozwolą, to spotkamy się być może nawet z wyznawcami szalonych pasji.
Pasje, istoty o boskich wręcz cechach.
Wróćmy więc na chwilę do tychże horrory. Przybyły z przestrzeni astralnej. Przez setki lat świat przebudzenia Ziemi cierpiał pod rządami terroru, którego sprawcami były istoty znane właśnie jako horrory. Chociaż świat posiadał magię, poziom stopniowo wzrastał bądź opadał. I podobnie było z aktywnością horrorów. W pewnym momencie magia osiągnęła taki poziom, który pozwolił horrorom przerwać międzywymiarową barierę pomiędzy ich płaszczyzną, zwaną światem astralnym, a światem przebudzenia Ziemi. Czas, w którym horrory swobodnie wędrowały po świecie, siejąc terror i zniszczenie, występuje pod wieloma imionami, ale najpopularniejsze to pogrom.
Podczas pogromu wiele miast i narodów upadło pod potęgą horrorów. To właśnie w nich będziemy mogli próbować przeżywać nasze przygody. Niektóre z tych miast wpadły w objęcia mrocznej magii, byleby tylko uchronić się przed zdradzieckim wpływem istot z astralu. Teraz jednak pogrom się skończył. Wiele horrorów pozostało, ale ich moc zmalała, tak samo jak zmalał poziom magii. Cywilizacje zaczęły się odbudowywać. Zaczęto wyznaczać nowe szlaki, karawany wyruszyły w miejsca, które uważamy w tej chwili za niezaludnione, niezamieszkałe. Wielu dawców imion wciąż pozostaje ukrytych za ścianami. Czeka tylko, by ich odnaleźć, uratować, a być może żeby sprawdzić, co się z nimi stało. Bo oni tam chronią siebie i swoje rodziny, drżą ze strachu i boją się wyruszyć w nowy, nieufny świat. Tych niewielu odważnych na tyle, by zmierzyć się z niebezpieczeństwem, to właśnie nasi adepci.
Rozumne rasy zamieszkujące Barsawię znane są pod nazwą dawców imion. Stanowią one sobą świetne połączenie tego, co znane entuzjastom fantasy, ale również nowatorskie, dodając do tego charakterystyczny dla siebie, niezwykły Earthdawnowy twist.
Do ras, w które będziemy mogli się wcielić, należą niskie, krzepkie i brodate, czyli krasnoludy.
Kolor ich skóry różni się zależnie od plemienia, sięgając w swojej gamie od różowawego aż po hebanową czerń. Co nietypowe, krasnoludy Earthdawnu mają lekko szpiczaste uszy, potrafią też widzieć widmo promieniowania cieplnego i dożywają około setki lat. Krasnoludy, jak to na krasnale przystało, swoją niską posturę nadrabiają bezpośredniością w kontaktach z innymi rasami. Znani są też ze swojego zorganizowania i sznytu polityka, ale również upartości oraz filozofii dążenia prosto do celu, jak również zrozumienia dla kamienia i metalu, co sprawia, że ich długie zamknięcie w kaerze nie odcisnęło na nich silnego piętna.
Ot taki przyjemny weekend bez wychodzenia z domu, tylko że dom jest podziemną komuną, a weekend jest o wiele, o wiele dłuższym czasem. Elfy natomiast o wiele gorzej przetrwały ten czas.
Wysokie i szczupłe, o symetrycznych twarzach i cerze sięgającej od koloru bladego pergaminu po ciemno-szary. Elfy potrafią przeżyć nawet 300 lat. Elfy Barsawii w swych ruchach pokazują charakterystyczną dla nich grację, lecz posiadają również naturalne predyspozycje do magii. Co ważne, wśród elfów istnieje podział na te zwykłe, które znajdziemy w każdym zakamarku świata, oraz na mieszkańców Krwawego Lasu, które to stanowiło sobą centrum ich kultury jeszcze sprzed pogromu. Dziś jest to odizolowana enklawa, u mieszkańców której obserwuje się efekty magicznego przekleństwa lub błogosławieństwa w postaci ostrych cierni wyrastających z ich ciała.
Moim ulubionym elementem lore Earthdawna jest jednak to, że elfy w tym systemie mogą mieć brodę. Wreszcie mogę zagrać elfem z brodą. Ludzie natomiast, ludzie jak to ludzie, są jak karaluchy w każdym świecie. Wszędzie znajdą dom, nawet tam, gdzie niekoniecznie się ich chce.
Ludzie w tym świecie nie różnią się zbyt mocno od tych, których znamy z naszego świata. W Barsawii pośród ludzi spotkamy przedstawicieli wszystkich znanych kształtów i kolorów skóry.
To, co ich natomiast wyróżnia na tle innych ras, to ich umiejętność adaptacji. Tak jak elf nie jest w stanie wytrzymać zbyt długo w zamkniętych pomieszczeniach podziemnych KR-ów, tak człowiek odnajdzie swój dom wszędzie tam, gdzie zawiodą go jego nogi. Ta umiejętność sprawia również, że gdy już gdzieś osiądą, łatwo wypełnią role trudne lub wręcz niedostępne dla innych ras. W społeczności krasnoludów choćby odnajdą się jako konni kurierzy.
Są też humanoidalne jaszczurki w formie ckrangów.
Wysokie i szczupłe, jednak w opozycji do elfów pokryte łuską, która potrafi przybierać kolorystykę od żółci aż po morskie zielenie. Większość posiada ozdobny grzebień na głowie oraz potężny ogon, którym potrafią walczyć. Skrangowie to rasa, która przez swoją zimnokrwistość ukochała sobie wodę. Tam też często będzie można znaleźć ich osady na środku akwenów wodnych, sięgających swymi komnatami aż po dno. Tam też znajdziemy gniazda pełne jaj, z których ckrangowie wykluwają się, nie znając swoich rodziców. Szczególnie warto zwrócić uwagę na to, że społeczeństwo ckrangów ceni sobie pasję i odwagę, przez co przez innych często uznawani są za ostentacyjnych, lekkomyślnych ryzykantów.
Góry często zamieszkane są przez honorowe trolle.
One to należą do najwyższych przedstawicieli dawców imion. Wielkie i ciężkie, ich szczęki przyozdobione są wielkimi kłami, a z czuł wyrastają im ogromne rogi, które rosną przez całe życie trola. Ich skóra jest wyjątkowo twarda, a przybiera ona kolory beży, brązów i ziemistych zieleni. Podczas gdy trolle uważane są za lojalne i honorowe, jest to ich własny kodeks, który nie zabrania choćby najeżdżać słabszych nacji na ich powietrznych statkach. Jednak troll, który złamie kodeks, ma obcinane rogi i na zawsze jest wyganiany ze społeczeństwa.
Na górzystych terenach Barsawii znajdziemy również podobnych kamieniowi przedstawicieli rodu Obsidian.
Wysocy i potężnie zbudowani, swoją posturą przypominają humanoidalny, wielki głaz. Niech was to jednak nie zwiedzie, gdyż obsidianie, tak jak wszyscy inni dawcy imion, składają się z krwi i kości. Pierwszą setkę z lat ze swojego prawie tysiącletniego życia spędzają przyczepieni do żywogłazu, formacji skalnej nasyconej pierwotną magią. Tacy obsidianie przypominają kolorem swojej twardej skóry właśnie tę skałę, a pomimo braku płci, ci pochodzący z jednego żywogłazu nazywają się rodziną. Obsidianie wykazują się ogromną ciekawością wobec innych ras tak różnych od nich, a podczas gdy na co dzień są stoicy i spokojni, rozgniewani potrafią uderzać z gniewem rozpędzonej lawiny.
Tam, gdzie gniew obsydianina jest widokiem rzadkim, tak dla orka jest to codzienność.
Nikt inny nie poznał trudów niewolnictwa tak jak orkowie. Potężnie zbudowani, z dwoma wielkimi kłami wystającymi z dolnej szczęki i skórą w kolorach oliwki i beżów, swą wolność odzyskali na krótko przed pogromem, dlatego też wiele z ich kultury zaginęło bezpowrotnie. To, co jednak pozostało, to gahad, filozofia życia lub też wewnętrzny żar, nakazujący podążać za emocjami i popędami.
Ork, który powstrzymuje się od gniewu czy radości, czuje się jak zwierzę w klatce, a ich historia bardzo jasno wskazuje wolność jako najwyższą wartość. Tym bardziej jest to ważne, gdy weźmie się pod uwagę, że orkowie żyją zazwyczaj około 40 lat. Orkowie zazwyczaj nie zakładają wiosek, żyją raczej w nomadycznych ugrupowaniach.
No i są jeszcze wietrzniaki. Wyobraźcie sobie wszędobylską wróżkę, która z pewnością zaraz odwali jakiś numer.
Nikt tak nie kocha życia jak wietrzniaki. Aż do starości utrzymują one dziecięcą wręcz fascynację oraz niezrozumienie świata i innych kultur. Większość wietrzniaków nie osiąga wzrostu wyższego niż pół metra, każdy z nich zaś posiada parę sporych, podobnych do tych należących do ważki lub motyla skrzydeł, dzięki którym mogą latać. Skóra wietrzniaka zdolna jest przybrać każdy możliwy kolor, zazwyczaj po paru miesiącach spędzonych w danej okolicy, przyjmując jej adekwatną barwę. Należy też zwrócić uwagę na naturalne predyspozycje tych dawców imion do magii. Nie od parady każdy z nich może spojrzeć na świat swym specjalnym, magicznym spojrzeniem.
Barsawia najliczniej jest zamieszkiwana przez krasnoludy. Stanowią one około 1/3 całej populacji. Kolejną 1/3 stanowią orkowie i ludzie, podzieleni mniej więcej po pół w tej grupie. Pozostała 1/3 to elfy, trole i crangi. Natomiast wietrzniaki obsydianie są bardzo słabo reprezentowani. Każda z tych dwóch ras dawców imion stanowi około 1% całej populacji.
A skoro wiemy już, kto zamieszkuje Barsawię, pora przyjrzeć się jej samej.
Barsawia na niedługo przed pogromem oddzieliła się od okrutnego Imperium Terran, które obok horrorów jest jednym z głównych antagonistów w grze. Bardzo dobrze ilustruje to ten cytat. Teranie być może nadali imię Barsawii, ale to nie jest ich ziemia, to nie jest ich dom. Ich uczeni stworzyli rytuały ochrony i przetrwania, za co jesteśmy im wdzięczni. Ale czy ta wdzięczność daje im prawo własności do gór i lasów, panowanie nad rzekami i jeziorami, panowanie nad ciałami i duszami ludzi? Król Nedet I. Deklaracja Harwood. Barsawia to duża i zróżnicowana kraina. Obejmuje tysiące kilometrów kwadratowych terenu, a znaczna jej część do dziś pozostaje niezbadana. Chociaż karawany kupieckie z Troalu i innych miast zrobiły wiele, by połączyć odległe zakątki prowincji, ci, którzy zbaczają ze znanych szlaków handlowych, mogą napotkać bandytów, dzikie zwierzęta lub jeszcze gorsze rzeczy w dziczy. Jest to kraina pełna niebezpieczeństw, ale ci, którzy zdecydują się stawić im czoła, mogą odnaleźć zaginione skarby, poznać zapomniane sekrety, zbudować swoją legendę na ruinach pogromu.
Choć Barsawia nie ma jasno określonych granic, większość dawców imion zgadza się, że pewne punkty orientacyjne zaznaczają granice prowincji. Na północy mamy Krwawą Puszczę, siedzibę królowej Alachi i dwór elfów. Na zachodzie leżą pustkowia, niegdyś żyzna kraina, która teraz jest spopielonym domem horrorów i ich potwornych stworzeń. Morze Śmierci, potężny ocean lawy, wyznacza południową granicę. Legendy głoszą, że pasje uwięziły śmierć pod jego powierzchnią, a jego rozżarzone fale są bogatym źródłem esencji żywiołu ognia. Na wschodnim krańcu Barsawii znajduje się Morze Arras, słonowodny ocean, który łączy się z innymi krainami. Większość uczonych dzieli populację na trzy główne obszary. Królestwo Troalu, zamieszkiwane przez około 1/3 populacji. Druga to niziny, równiny i lasy Barsawii, a także doliny rzeki Wężowej, które są domem dla około połowy, z czego połowa mieszka w Kratas, Jeris, Trawar i Jopos, największych miastach. Pozostała część, czyli mniej więcej 1/6, zamieszkuje wyżyny gór, płaskowyże Barsawii, natomiast największą populację na tym obszarze stanowią legendarni kryształowi łupieżcy ze szczytów zmierzchu, klan trolli, które żeglują po niebie i napadają karawany oraz wioski. Rządy w Barsawii nie są jednolite. Każde miasto posiada własny samorząd. Królestwa Troalu mają znaczny wpływ głównie dzięki temu, że jest największą potęgą w Barsawii. Królestwo Troalu. Kiedyś prowincja Imperium. Teraz wolna kraina. Biorąc pod uwagę historyczne stanowisko Troalu wobec niewolnictwa i ucisku Teran, uważa się je za dobroczynne, zwłaszcza jeśli weźmie się pod uwagę rolę, jaką odegrało podczas ostatniej wojny. Niektórzy zastanawiają się, czy Troal nie kierował się głębszymi motywami, występując przeciw Teranom. Przed pogromem krasnoludy były zarządcami imperium, a ci, którzy nie są skłonni ufać krasnoludom, twierdzą, że chciały one zachować kontrolę i wynikające z niej bogactwa dla siebie, zamiast dzielić się ze swoimi dawnymi panami. Pomimo wpływu Troalu można znaleźć wiele różnych struktur politycznych. Większość mniejszych wsi i miasteczek nie ma formalnego rządu, a sprawy załatwia się na publicznych zebraniach pod przewodnictwem szanowanego starszego, który często pomaga w rozwiązywaniu sporów między mieszkańcami. Większe miasta zazwyczaj mają radę, składającą się ze starszych mieszkańców, wpływowych kupców lub wybieranych w drodze losowania lub wyborów. W innych miejscach nadal panują rządy dziedziczne, gdzie tytuł przechodzi przez linię rodziny.
Było to bardzo powszechne w czasach przed pogromem. Miejsca, w których takie praktyki obowiązują, były większe i bardziej zaludnione, a więc stanowiły większy cel dla horrorów. Te, które przetrwały pogrom, zazwyczaj miały wystarczająco dużo wymieszanych linii krwi, by rozmyć dawne roszczenia szlacheckie.
Wiemy już, jakie rasy mieszkają w Barsawii. Wiemy też, że adepci to istoty nietuzinkowe. 1% całego społeczeństwa przeznaczone magicznie do świetności. W kogo jednak przyjdzie nam się wcielić?
Earthdawn jest settingiem high fantasy. Dosyć oczywistym jest więc, że pojawiają się takie typowe klasy postaci jak czarodziej, wojownik czy złodziej. Jednak, co warto podkreślić, nie będziemy tutaj używać nazwy klasa postaci, lecz dyscyplina. Dyscyplina nie jest wyuczonym fachem. To metafora postrzegania świata, coś bardzo głęboko wpisane w naszą tożsamość. To sposób, w jaki podchodzi się do problemów, to nauka sięgania po karmę, magiczną energię związaną z naszą dyscypliną, to filozofia życia ukształtowana w nas przez naszego mentora.
To miłość, to taniec, ale tak już na serio, dyscyplin w Earthdawnie jest całkiem sporo, a różnego rodzaju dodatki jedynie poszerzają te możliwości. Spójrzmy jednak na to, co oferuje nam podręcznik podstawowy.
To, co Earthdawn nazywa wojownikiem, łatwiej jest porównać do czegoś na kształt paladyna, świętego wojownika pod wezwaniem, który z pomocą magii karmy umacnia swoje ciało i wolę. Wojownicy często łączą się w zakony, by wspólnie móc ćwiczyć i walczyć o lepsze jutro. Bardziej klasycznym podejściem do woja jest tutaj fechmistrz, czyli mistrz miecza i szermierki. Tacy adepci, oprócz bycia efektywnymi w walce, stawiają również na efektowność w każdym aspekcie życia. Z wszystkiego zrobią pokaz, z każdej rozmowy zrobią pojedynek na słowa. Tam, gdzie wojownik i fechmistrz opanowali broń białą, tam łucznik jest mistrzem wszystkiego, co do swojego celu musi dolecieć, nieważne czy jest to łuk, kusza, czy też rzucony nóż. Dla łucznika najważniejsze jest, by pocisk trafił w cel, a z pomocą magii jego zmysły wyostrzają się do granic możliwości. Kolejną dyscypliną jest powietrzny łupieżca, pirat przestworzy podróżujący na latającym okręcie. Powietrzni łupieżcy specjalizują się w szybkich atakach na małe wioski i miasteczka. Nie ma dla nich większego dyshonoru niż brak lojalności wobec reszty załogi. Ci piraci niebios reprezentują sobą bezwzględność połączoną z gracją i niebezpiecznymi umiejętnościami walki, tak potrzebnymi w czasie manewrowania na powietrznym okręcie. Typowo fizyczną dyscypliną jest również zbrojmistrz, magiczny rzemieślnik zdolny, by tworzyć niesamowitą broń i pancerze. Tutaj jednak nie kończy się potęga zbrojmistrza, on bowiem zdolny jest rozpoznać historię i właściwości niesamowitych artefaktów przeszłości, jak również całkiem sprawnie radzi sobie w walce.
W końcu, żeby wiedzieć, jak zrobić coś, co robi krzywdę, warto też wiedzieć, jak robić krzywdę, prawda?
Czarodziej otwiera sobą grupę dyscyplin stricte opartych o manipulację różnego rodzaju magią, choć trzeba przyznać, że jego koledzy po fachu często wyśmiewają tę dyscyplinę. Czarodzieje Earthdawna bowiem to przede wszystkim teoretycy, jednostki zanurzone po sam nos w książkach, jednostki z ogromną wiedzą, posiadające potrzebę rozumienia świata.
Nie zmienia to jednak faktu, że są bardzo potężni, a ich magia potrafi być zabójcza. Na drugiej stronie skali są mistrzowie żywiołów. Oni to skupiają się na tej praktycznej sferze magii, będąc blisko pięciu żywiołów: wody, ognia, powietrza, ziemi i drewna. Przez głęboką pracę i badania poznają sposób, w jaki żywioły wpływają na świat, ucząc się jednocześnie nimi kontrolować, a poprzez mieszanie różnych żywiołów osiągają oni zabójcze kombinacje. Kolejnym są niepokojący ksenomanci. Oni to specjalizują się w magii pochodzącej z innych planów, sięgając do odległych światów. Znają zachowania i zwyczaje obcych stworzeń, w tym interesują się horrorami i ich konstruktami, dlatego też przez innych mieszkańców Barsawii często uznawani są za dziwnych, jeśli nie wręcz niepokojących. Ostatnim z tej grupy magów jest iluzjonista. Dyscyplina ta specjalizuje się w kłamstwach i oszustwach. Iluzjoniści jednak nie tworzą jedynie mar i rozmytych obrazów, stosunkowo szybko nauczyli się, że jeśli wszystko jest kłamstwem, nie ma powodów, by wierzyć w cokolwiek, co wyjdzie spod ich rąk. Teraz łączą oni wszystkie znane im metody, by nie dało się rozróżnić, co jest prawdą, a co jedynie iluzją.
Ale Earthdawn ma do zaoferowania swoim graczom o wiele, o wiele więcej.
Gdziekolwiek się nie znajdą, zwiadowcy są w stanie wtopić się w swoje otoczenie, czy są to piaski pustkowi, czy miasto wroga. Nie boją się działać w pojedynkę, będąc jednocześnie mistrzami zasadzek i umiejętnymi tropicielami, zdolnymi dorwać ofiarę każdego rodzaju. Ich zmysły są magicznie wzmacniane przez karmę, a intuicja względem niebezpieczeństw niezawodna. Kawalerzyści zaś to zabójcze połączenie bestii i dawcy imion. Oni to wraz ze swoim wybranym towarzyszem, którym może być zarówno koń, jak i inne stworzenie zdatne do ujeżdżania, jak wielkie jaszczurki czy ptaki, tworzą wspólnie niesamowitą, empatyczną więź. Razem trenują, razem podróżują i razem ruszają do walki, w której uzupełniają się nawzajem. Dla kawalerzysty nie ma ważniejszej żyjącej istoty niż jego wierzchowiec.
Podobni w teorii, lecz w praktyce zupełnie inni są władcy zwierząt.
Magia władców zwierząt bowiem nie skupia się na tworzeniu więzi, choć są do tego zdolni. Oni skupiają się na komunikacji. Władcy zwierząt znani są z tego, że podróżują z małą menażerią. Są oni umiejętnymi mieszkańcami dziczy, którzy z pomocą swoich towarzyszy są w stanie wytropić każdy cel. Czasem zdarza się, że trenują oni zwierzęta, by te mogły lepiej służyć swoim właścicielom jako pomoc na roli czy też ochrona. Złodzieje żyją w cieniach. To mistrzowie zasadzek, ukrywania siebie i innych, oszustwa oraz akrobatyki. Podczas gdy potrafią działać w zespole, na co dzień stawiają na siebie i na swój zysk.
Umiesz liczyć? Licz na siebie. Elonara.
Dzięki magii adepci tej dyscypliny potrafią wywinąć się z każdego problemu, jak również stać się jednością z mrokiem.
Ich przeciwieństwem są trubadurzy.
Oni to specjalizują się w zabawianiu tłumów. Grają na instrumentach, śpiewają i opowiadają historie. Dla prostego ludu są niczym wędrowni historycy.
Tylko ciekawsi.
Trubadurzy to żywiołowi mówcy, którzy świetnie odnajdą się tak grając na ulicy, jak i na szykownym bankiecie pośród polityków. Z pomocą karmy zaś ciężko jest im odmówić czegokolwiek.
To specjaliści od manipulowania tłumami. Ostatnią dyscypliną jest powietrzny żeglarz. Oni to, w przeciwieństwie do łupieżców, skupiają się nie na walce, lecz na podróży i budowaniu cywilizacji. Nie znaczy to, że są bezbronni, lecz dla żeglarza najważniejszą ideą jest łączenie świata przez niewidzialne nici, którymi są trakty powietrznych statków. Jako kapitanowie są zdolnymi sternikami, z naturalną gracją dają sobie radę na kierunku okrętów, jak również z prostotą wydają komendy w kryzysowych sytuacjach sztormu czy abordażu.
Warto wspomnieć jeszcze o jednym aspekcie. Dawniej, kiedy obie licencje należały do Fasy, Earthdawn i Shadowrun były swoimi kontynuacjami. Miały swój wspólny lore. Aktualnie niestety obie te franczyzy nie są w jednych rękach. Natomiast ciągle możemy zaobserwować pewne elementy, które zarówno w lore Shadowruna, jak i Earthdawna się przeplatają. Najciekawszym z nich, które było potwierdzone we wcześniejszych edycjach, to to, że Earthdawn opowiada o losach tak zwanego czwartego świata. Shadowrun opowiada o losach szóstego świata. Natomiast piąty świat to teoretycznie ten, w którym my aktualnie żyjemy. Więc można powiedzieć, że pewne rzeczy, które były w Earthdawnie, mają swoje kontynuacje w Shadowrunie. Jedną z takich ciekawostek jest na pewno smok, którego imię, tak jak w języku elfickim zapisane było w Earthdawnie, tak samo nadal występuje w Shadowrunie. Są również istoty, które cały czas przeplatają się na przemian w jednym i drugim miejscu. Są elementy języka krasnoludzkiego i elfiego, które ciągle możemy obserwować, pomimo że dawno zostały zapomniane w świecie Earthdawna, dalej mają kontynuację w Shadowrunie. I też jest to chyba ciekawy smaczek. Być może kiedyś te licencje ponownie powrócą w jedne ręce i zobaczymy więcej historii, które będą miały swoje kontynuacje między nimi. A na razie, no cóż, chyba pozostaje nam poczekać na to.
I tak właśnie prezentuje się panorama Earthdawn Świt Ziemi. Nietuzinkowy świat wypełniony wręcz możliwościami do tego, by opowiedzieć niesamowite historie.
Jeśli nasza opowieść wciągnęła Was na tyle, by spróbować, z czym się je Barsawię, możecie wesprzeć ten projekt na WspieramTo.
Tamto, pośród wielu różnych progów i niesamowitości, będziecie mogli dowiedzieć się więcej, jak również zamówić swój własny egzemplarz.
Wszelkie potrzebne linki znajdziecie w opisie i w komentarzu pod tym filmem. A jeśli ziarno zostało zasiane, ale chcielibyście poznać ten świat bliżej, nim podejmiecie decyzję, zapraszamy do obejrzenia Earthdawnowych sesji na kanale Imaginarium RPG, jak i również zaznajomienie się z darmowym starterem.
Ja tymczasem zapraszam Was do odpowiedzenia nam na pytanie, gdzie po raz pierwszy usłyszeliście o Earthdawnie. Widzimy się na dole.
My tymczasem żegnamy się i dziękujemy za uwagę. Dzięki. Cześć.
Do usłyszenia. Cześć!
Uff, dobra, Ajnak, nie jesteśmy już na wizji. Możesz mi wytłumaczyć, skąd się to wziąłeś?
A widziałeś doktora Strange'a?
No, masz na myśli te ich dziwne pierścienie?
No to ze mną jest zupełnie inaczej.